Siema mordy! Pierwsze, co chciałam powiedzieć, to mianowicie to, że ten wstęp nie jest wstępem, ponieważ tego filmu w ogóle nie miało być na kanale, ale gdy zaczęłam przygotowywać się do świąt wielkanocnych, uznałam, że fajny film by z tego powstał, więc ten wstęp to jest teraz, tak naprawdę jest robiony tak właściwie w połowie tego filmu, ale wcale nie musiałam tego mówić, ale mówię wam, ponieważ tak. I teraz po prostu pokażę wam to, co robiłam i będę robić na y, Wielkanoc, y, moje przygotowania w naszym domu, jak to mniej więcej wygląda, więc zapraszam do oglądania. Tu możecie zasubskrybować kanał jeszcze, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, i dać łapkę w górę, nie w dół, w górę i jeszcze serdecznie zapraszam do oglądania. Ogółem to jeszcze sorry za wygląd, ale nie chciałam się totalnie nakładać maskary, więc mam tylko tak lekko. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba, a pierwszym punktem naszej wycieczki to jest tradycyjnie w naszym domu zawsze rano jest y, robienie, skrobanie jajek, y, które są wcześniej zabarwione na taki buraczkowy kolor. Właśnie my zawsze używamy jednego barwnika, jest taki buraczkowy, bo na nim fajnie widać właśnie wzorki. I teraz zostanie to pokazane tutaj. Pokaż. Pokaż to, ile zostało. I tu są zrobione jajka, tu jest mój kurczak, tu jest krzyż od mojego taty, tu jest mój krzyż, ale trochę krzywo wyszedł, i tu jest y, zajączek. Kolejny punkt naszej wycieczki, czyli drugi, to jest oczywiście pójście z samego rana, poświęcić koszyczek, który y, mamy ten sam od ośmiu lat, więc pokażę Wam, jak wygląda oraz co zawsze wkładamy do środka. Oto koszyczek wielkanocny, do którego zaraz będziemy pakować e, wszelkie rzeczy, które będą do święcenia szły. Tu jest taka firanka na gumce, można ją ściągnąć, a tu będziemy tym właśnie przykrywać. Potem pokażę. Przygotowania do wsadzenia do koszyka trwają. Gotowy koszyczek. Mamy w środku ciasto makowiec, e, dwa jajeczka, które rano były strugane, murzyna, szynkę i sól. Sól w takim czymś. Mój tata to wymyślił, ale moim zdaniem pomysłowe. I tak jest koszyczek. Możecie pokazać, jakie wy macie koszyczki. I to będzie tak na tym. Właśnie o tak.
Teraz agrafka jest z dwóch stron, z jednej i z drugiej, żeby nic nie wypadło. I zawartość. Nawet bardzo ładnie wyszedł w tym roku. Kolejnym punktem w naszej przedświątecznej rutynie jest oczywiście robienie murzynów wielkanocnych. To jest takie jakby danie, które jest znane i które się robi w Wielkanoc. I w tym roku będę go robić z mamą, bo zwykle tylko pomagałam, a teraz będę właśnie robić też sama. I moja mama też będzie robić, a nasz tata nas nagra.
Co czujesz?
Podekscytowanie, <laughs> nie wiem. Robię murzyny. To wywiad, rozumiem.
Jakieś białe jak na murzyna.
Tato!
To jest murzyn. A to...
Przestań się lepić.
No to musisz.
Czy pytam już o wrażenia?
Tak, pytałeś o wrażenia. Czuję się podekscytowana, że mogę robić e, murzyny na Wielkanoc.
Kiełba. Ciasto. Sabrina.
Tak. Hej. Odcedzamy i delikatnie smarujemy murzyny. Y, to jest chyba jajko. Tak, to jest jajko. To jest żółtko.
Nie, to jest sok z pomarańczy.
Przestań!
Nie żałuj, nie żałuj, musi być rumiane.
Testujemy nową. Nie, on nie może tam spaść.
Wszyscy mają odmienne zdania.
To jajko nie może spaść, bo się przylepi.
Nie może spaść, ale nie żałuj.
No dobrze.
Jak wrażenia?
Super. Widzicie? Tak, dokładnie. Super przepis.
Takim sokiem.
Dobrze. Wracamy za chwilę. Przestań! Nie! Nie.
Smaruj.
Jeszcze taki bonus track, ponieważ przed chwilą wbiła do nas ciocia i yy, przyniosła mi takie oto jajko, ale chyba się nie popatrzyła, bo to jest jajko dinozaura, a nie jakieś na Wielkanoc. Ale jak już to mam, to po prostu przetestuję to yy, i tu się ma wykluć coś, więc możecie zobaczyć co. Okej, tutaj pisze, że trzeba y, włożyć do miski z letnią wodą i po prostu czekać, aż to się rozpuści, więc idziemy. Nie wiem, na jaką miskę się zdecydować, bo jest albo mała, albo taka średnia. Mogę tu pokazać.
O, nie wiem, to jajko tu albo tu. Nie wiem. Chyba wezmę tą mniejszą, albo nie, dobra, wezmę tą większą. Okej, wrzucamy. Boję się trochę. <laughs> Aha. Słuchajcie, z tym się nic nie dzieje. Totalnie nic. Można się po prostu tym pobawić.
Piosenka o jajku. Jajko. Bardzo duże jajko.
Słuchajcie, coś tu się wykluwa. Chcemy to już zobaczyć, czy jeszcze nie? Może poczekam do rana, może to się już całkiem rozwali, ale słuchajcie, jest progres. No, myślałam, że się już nic z tym nie stanie. Wow, kurde, dobra, nie dotykam. Uwaga, ostatni przystanek do sukcesu tego wielkanocnego dnia y, rutynowego to jest sprzątanie. Wiem, masakra po prostu, ja wiem, że każdy z Was się z tym zmaga, ale ja właśnie bardzo nie lubię tego robić. Już widzicie, nastał wieczór, bo nie mogłam się pse- przemóc psychicznie, żeby zacząć to robić. I więc teraz właśnie zamierzam tego dokonać. Nie oszukujmy się, mój pokój jest w opłakanym stanie. Let's go! Czas na szafkę dwa. Jakby lepiej. A więc właśnie to jest moja rutyna przed świętami, tak to wszystko wygląda. Nie zawsze wszystko jest w tych samych godzinach, w tej samej kolejności, ale mniej więcej tak to wygląda co roku. Dziękuję, że oglądaliście. Przypominam o zostawieniu subka i lajka i miłego dnia. Pa! Otóż nie. Witajcie drugiego dnia Wielkanoc. Następują przygotowania do stołu wielkanocnego. To jest ostatni z ostatnich punktów tego cudownego, tych cudownych dwóch dni. I zawsze nasz stół jest taki bardzo bogaty w różne ogórki, pomidory czy coś. I właśnie to jest chyba najlepszy, najlepsza część w ogóle, że to już jest sam dzień Wielkanocy, to jest takie cudowne i w ogóle, więc teraz wam pokażę, jak to wygląda. Chodźcie.
A teraz lecę zobaczyć, co wykluło się z tego jajka, jaki to jest dinozaur. Jestem ciekawa w ogóle, prawda, co z tego wyszło, bo nie wiem, nie wyobrażam tego sobie. Oh my gosh! Co jest? Dobra, biorę to do pokoju chyba. Jednak do pokoju, bo wody jest zdecydowanie za dużo, ale widać, że to nie jest dinozaur. Tylko to jest wróżka. Ale chyba za dużo wody już ma. O matko. No ciekawe. <laughs> Chyba tą wodę trzeba wylać. Zaraz pokażę ją z bliska. Jest nasza wróżka. Ma różową sukienkę. To miała być chyba zielona trawa. E, tu są skrzydełka. Ale ja bym już tego nie kupiła, bo szczerze, no jak to ma tak wyglądać, to, to nie. Średnie to jest. Ja to chyba wywalę po prostu, bo to albo coś źle zrobiłam, znając mnie, albo to po prostu miało takie być. No i oceniam takie trzy i pół, trzy na dziesięć. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Było już wreszcie na tyle z tego filmu, z moich przygotowań i z wszystkiego. Ja idę na obiad wielkanocny u babci. This is my outfit for today. Żegnam się do kolejnego długiego filmu. Pa, pa!